Dzień dobry. Aktualnie czekam na moich kolegów. Mamy się spotkać przy tej hołdzie, chyba radioaktywnej. My lubimy takie zabawy, takie spotkania, ponieważ nie pijemy alkoholu w ogóle, żadne z nas, to lubimy sobie czasami przyćpać trochę, trochę hołdy. Pokażę wam stylizację po prostu moją na hołdę. Oto ona. Na sobie mam sukienkę, którą uszyłam sama z bluzki z lumpa za złotówkę i z sukienki z lumpa za dwa złote, ale dostałam tą sukienkę od mojej koleżanki. Buty dostałam od mojej babci. Leginsy są z Lidla. I do tego wszystkiego zabrałam ze sobą tylko praktyczny plecak z AliExpress. Wszystkie ceny macie w opisie na dole tych wszystkich rzeczy. Niektóre są za darmo. Także no tutaj stylizacja właściwie za złotówkę, tylko trochę pomysłowości. Nie mówię, że to jest jakaś moja w ogóle mega stylizacja, bo jakoś się do tego wyjścia bardzo nie szykowałam. Tylko żeby mi nie było zimno, a poza tym nie miałam co zrobić z tą kiecką, ponieważ nie uważam, żeby wyglądała jakoś wspaniale, ale pokazuję wam tą stylizację, bo czekam na moich kolegów. Do tego wszystkiego stylizacja smyczy jeszcze może się pojawić. Jak tą smycz? Kurwa. Stylizacja smyczy. Nie mam w ogóle pomysłu na stylizację smyczy, co nie? Komary mnie już pożarły total. W ogóle traktuję to jako taką... Uff, traktuję to jako taką akupunkturę, powiedzmy. Nie wiem, czy to jest zdrowe, czy nie, ale napiszcie w komentarzu, czy też tak macie, że wasi koledzy się spóźniają. Napiszcie, czy, czy wasi koledzy się spóźniają, czy musicie na nich czekać i czy wy też wobec nich popełniliście taki błąd, grzeszek e, spóźnienia się. Bo ja się przyznaję, że tak i teraz chujowo się czeka razem z tymi komarami. Do widzenia.